Bardziej niż na fotografii koncentrowałam się na tym, żeby tu być, ponieważ nigdy nie widziałam teatru naszego lubelskiego od kuchni. No i było to niezapomniane przeżycie. No i jeżeli jeszcze kiedyś będzie jakaś szansa, to na pewno skorzystam, żeby jakby no, poznać pracę teatru jakby od tej strony nieznanej.
Mhm. A które pomieszczenie dzisiaj się Pani najbardziej podobało?
Dziękuję. No, chyba jednak scena.
Scena.
Scena, tak, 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 zdecydowanie. E, jeszcze mi się podobała, a myślę, garderoba.
Tu w tych szafach każdy też ma swoją ćwiarteczkę kostiumów. Z bucikami, z nakryciem głowy, ze wszystkim. W związku z tym każdy wie, gdzie szukać jakby swoich rzeczy. Zwróćcie Państwo kolejną uwagę na te reflektory. Jako ciekawostkę powiem, że roczny rachunek za prąd to jest sto dwadzieścia tysięcy złotych przynajmniej.
Dni na fotodejach są bardzo fajne, szczególnie tam, gdzie nie można wchodzić na co dzień. Owszem, te, gdzie można dojść, więc na przykład tak jak byliśmy a na Majdanku czy w skansenie, są fajne pod względem takim i towarzyskim, i operatorskim, jeśli chodzi o zdjęcia, a te, takie jak dzisiaj, mają dodatkowy posmak właśnie tej niecodzienności, tej fascynacji, tej możliwości operowania nie tylko aparatem, ale i także bycia w miejscach na co dzień zupełnie niedostępnych.
Mikulski z Machulskim, Świderski, Kucówna. Właściwie nie ma takiego nazwiska w polskim teatrze, którego by na tej scenie nie było. Niekoniecznie w zespole, ale również jako benefisy, gościnne występy. Była oczywiście Modrzejewska, był Solski, był Zelwerowicz.
Słychać, że wiatr, o. Wieje.
To są tak zwane wichry historii.